Czołem Allegrowicze, w tym materiale opowiem Wam, jak ograniczyć koszty na Allegro w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jeśli interesuje Was ten temat, zapraszam do łapkowania i obejrzenia części merytorycznej. Materiał ten stworzyłem w związku z ostatnimi zmianami Allegro i widzę wokół nich i szanse, i zagrożenia. Czyli zagrożeniem jest to, że na przykład będą podwyższane stawki C P C w Allegro Ads. Zagrożeniem jest to, że na przykład no, będziemy musieli płacić za prowizję natychmiast po transakcji już od piętnastego lutego. No i zagrożeniem jest to, że ta prowizja podstawowa też w większości kategorii niestety wzrasta. Natomiast jeśli chodzi o szanse, widzimy tutaj na przykład to, że nie wiem, kończą się programy hit, nowość czy rabat ilościowy. No i w związku z tym, jak teraz widzicie na ekranie, nie będziemy musieli płacić prowizji właśnie za to oznaczenia przez trzydzieści dni, jeśli to oznaczenie włączymy, jak dobrze pamiętam, jedenastego lutego. Także to też możecie wykorzystać i to jest taki pierwszy patent i trik na to, żeby ta prowizja po prostu była niższa. Nawiązując do zmian, które teraz mają miejsce w lutym, marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, nie zapominajcie o tych, które miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wiem, że część z Was jeszcze ich nie wykorzystała, więc teraz na ekranie wyświetla Wam się właśnie przygotowany przeze mnie taki P D F, który możecie sobie pobrać, klikając link w komentarzu i sprawdzić, które zmiany wykorzystujecie, a które jeszcze powinniście wykorzystać, żeby zwiększyć sprzedaż właśnie w obecnych czasach. Ale wracając do początku, optymalizację kosztów powinniśmy rozpocząć od przejrzenia kosztów, czyli mamy taką zakładkę już od ponad roku, która nazywa się Podsumowanie kosztów. W zakładce Moja sprzedaż możecie przejść chociażby do tego widoku, który teraz widzicie na ekranie i sprawdzić tam, w jakich obszarach i ile wydajecie, na przykład z perspektywy ostatniego pełnego miesiąca, i to też Wam rekomenduję. I pierwszym obszarem, który widzicie w podsumowaniu kosztów, jest rozliczenie podstawowe. No i tutaj głównym wyznacznikiem tego rozliczenia jest prowizja, jaką płacicie. Tutaj nie mam dobrych wieści, nie ma zbyt wielu metod optymalizacji chociażby tego współczynnika. Oczywiście możemy gdzieś tam być, brać udział w programie partnerskim Allegro V I P i sobie nieco tą prowizję obniżyć, ale to też nie jest na zasadzie tak jeden do jednego obniżamy prowizję, tylko raczej dostajemy rekompensaty w postaci wyróżnień i tak dalej. Możemy też oczywiście łączyć produkty w warianty, dodawać kup w zestawie, tworzyć serie produktowe, dzięki czemu ten koszyk zakupowy będzie się zwiększał, ale prowizja zawsze będzie taka sama. Tutaj też możemy korzystać z różnych sztuczek, na przykład podnoszeniem ceny z czterdziestu złotych na czterdzieści pięć, żeby klienci mieli to dostępne na smarcie.
E, to, co warto też zrobić, no to też sprawdzić sobie, jakie są reguły dotyczące tej prowizji. Czasem jest tak, że po prostu maksymalna prowizja w danej kategorii to jest dwieście złotych, dajmy na to, a rozliczenie podstawowe to jest dziesięć procent, czyli też dzięki temu, że maksymalna prowizja to jest dwieście złotych, to sprzedając droższe produkty powyżej dwóch tysięcy zawsze zapłacimy na przykład te dwieście złotych prowizji, a nie wtedy te dziesięć procent, więc takie kruczki też w regulaminie dotyczącym prowizji i jej wyznaczania możemy znaleźć, więc do tego też zachęcam. Kolejnym obszarem, który najczęściej jest obszarem takim najbardziej związanym z optymalizacją kosztów, jest promowanie. I tutaj występuje naprawdę sporo problemów. Na przykład widzicie teraz jeden z nich, gdzie znalazłem przy takim audycie kosztów u jednego sprzedawców, ze sprzedawców piętnaście tysięcy złotych oszczędności. Także możemy naprawdę tutaj dużo wskórać, zwłaszcza jeśli operujemy na większych budżetach. No i właśnie jednym z błędów jest to, że zbyt długo dajemy szansę na wypromowanie się danego produktu, nie zwracając uwagi chociażby na konwersję, więc na to warto też zwrócić uwagę podczas gdy na przykład prowadzimy działania związane z wyróżnieniem oferty, ze strefą okazji, czy, czy zwłaszcza z kampaniami Allegro Ads. No i tutaj też dużym problemem i błędem jest dysproporcja w tych budżetach, bo no według takiej skali, którą sobie wypracowaliśmy, większość tego budżetu powinna być przeznaczana na działania kampanii Allegro Ads, no i na ewentualnie wyróżnienia. A często jest tak, że my jako sprzedawcy, wy jako sprzedawcy najwięcej tych pieniędzy w skali miesiąca przeznaczacie na strefę okazji, która nie jest mierzalna, czyli wydamy tam dziesięć tysięcy złotych, ale realnie nie wiemy, ile to dało przychodu. A na przykład w momencie, gdy robimy to za pomocą Allegro Ads i tam wydamy dziesięć tysięcy, zawsze widzimy, że dało to albo pięć tysięcy złotych przychodu, albo dziesięć, albo dwadzieścia, albo pięćdziesiąt, albo sto, albo dwieście, ale zawsze jest widać, jak to wpłynęło realnie na sprzedaż. W przypadku wyróżnień też jak najbardziej jesteśmy w stanie to wyliczyć, czyli sprawdzić, ile rzeczywiście, jaki jest ten zwrot z inwestycji i dlaczego, i dlatego powinniśmy też postawić na te dwie formy promocji. Kolejny temat, który znacząco poprawi właśnie kwestię kosztów, czyli zmniejszy je, będzie kwestia dopracowania oferty. No i to jest bardzo szeroki temat i tutaj wyżej dam Wam kilka odnośników tego, jak możecie przygotować ofertę, chociażby poprzedni mój film mówi o tym, jak możecie to zrobić, aby rzeczywiście ci klienci, którzy wchodzą w te oferty, na przykład po kliknięciu w reklamę Allegro Ads, żeby częściej dokonywali transakcji.
No i wokół tego też przygotowałem webinar, który odbędzie się już dwudziestego drugiego lutego. Także jeśli chcecie dopracować te oferty do maksimum, zachęcam do kupienia, wzięcia udziału właśnie w tym wydarzeniu. Wydarzenie jest zamknięte, jest biletowane, więc można spodziewać się więcej ciekawostek niż możemy się nimi chwalić tutaj na gdzieś tam bezpłatnym YouTubie, bo pamiętajcie, że my wszyscy jesteśmy obserwowani. I wracając do podsumowania kosztów, kolejna rzecz i kolejny obszar, w którym możemy szukać oszczędności, jest to kwestia abonamentów. No i tutaj wielu sprzedawców upiera się na ten abonament ekspercki, który kosztuje trzy tysiące złotych i od razu odpowiem, że dla większości z Was nie jest to dobre rozwiązanie. Rozwiązanie jest dobre w momencie, gdy mamy markę bądź chcemy tą markę budować i też pamiętamy o tych konsekwencjach z tym związanych, czyli że no najprawdopodobniej w większości przypadków lepiej będzie, jak zostawicie sobie te trzy tysiące chociażby, nie wiem, na reklamę na stronie głównej, przynajmniej na samym początku drogi, niż ładować to w abonament ekspercki, chociaż reklamy na stronie głównej też do końca nie polecamy. Rozwiązaniem abonamentu eksperckiego i też takim może momentem, w którym powinniście o nim pomyśleć, jest kwestia i moment, w którym wydajecie już na reklamę Allegro Ads, no nie wiem, piętnaście, może dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie minimum, no bo dzięki temu już macie tą bazę, już wiecie, że te piętnaście dwadzieścia tysięcy daje wam na przykład, nie wiem, pięćset tysięcy złotych przychodu czy trzysta tysięcy złotych przychodu w skali miesiąca, no bo tutaj wracając do tej kwestii promowań, poniekąd ten abonament ekspercki daje te wyróżnienie, logotyp na liście ofert i też ma za zadanie tą markę budować, poniekąd też zwiększać koszyk zakupowy, budować świadomość wśród kupujących, więc też od niego też powinniśmy trochę oczekiwać, tak? No i dlatego ten moment, w którym już wydajecie na tę kampanię Allegro Ads piętnaście dwadzieścia tysięcy, jest dobrym momentem, żeby o tym abonamencie eksperckim pomyśleć, no bo tak to wcześniej prawdopodobnie lepszym, lepszą opcją będzie wydanie tych trzech tysięcy miesięcznie na kampanie adsowe. Dla większości z Was idealnym modelem będzie to, że jeśli macie na przykład, nie wiem, pięć kont na Allegro, to na czterech z nich macie abonament podstawowy, a na jednym z nich macie abonament ekspercki. Dlaczego na jednym z nich? Ekspercki, przepraszam, wróć. Abonament profesjonalny, czyli ten środkowy. Dlaczego taka opcja? Dlatego, że w abonamencie profesjonalnym możemy w pełni korzystać z Allegro Analytics. I tutaj znowu odsyłam do filmu, który nagrałem już jakiś czas temu, miesiąc, dwa, w którym tłumaczę, jak wykorzystać potencjał tego narzędzia, więc dlatego też polecam takie rozwiązanie. Kolejna kwestia to dostawa. I tutaj podobnie jak chociażby w prowizji czy rozliczeniu podstawowym jesteśmy w stanie na zasadzie manipulowania ceną produktu zmniejszyć dopłaty podstawowe za te przesyłki i też często opłaty dodatkowe. Czyli po prostu też warto sobie jednostkowo zerknąć, bo czasami jest tak, że obniżając cenę o pięćdziesiąt groszy, obniżając cenę produktu, no dopłacimy do przesyłki na przykład trzy złote mniej. Także to warto wykorzystać jako taką dźwignię i z drugiej strony zerknijcie sobie tutaj na opłaty dodatkowe i pamiętajcie, że w zakładce rozliczenia z Allegro możecie dowiedzieć się, z czego one wynikają, czyli na przykład ponad gabaryt i tak dalej, i tak dalej. Do tej pory mówiliśmy o mierzeniu rentowności po transakcji. No i wiadomo, ma to jedną wadę, no czasu nie cofniemy. Także pamiętajcie, że najlepiej będzie robić to przed tym, jak ten koszt ma miejsce, chociaż warto robić te działania i je e, powiedzmy łączyć, czyli łączyć to przed transakcją i po transakcji, bo czasami, jak wiemy, te niespodziewane koszty także występują. I tutaj mam też dobrą wiadomość, ponieważ kilka dni temu, dosłownie przed nagraniem tego odcinka, Allegro ulepszyło, zmodyfikowało swój kalkulator opłat. Teraz jest tam zawarte dużo więcej informacji i dużo więcej przydatnych kosztów niż przedtem. Jest chociażby estymacja tego, ile zapłacimy za dostawę, możemy dodać monetę, możemy dodać budżet dzienny w Allegro Ads, możemy dodać wyróżnienie i też możemy to wszystko sobie fajnie obliczyć. Także zachęcam do tego, żebyście sobie też przetestowali ten kalkulator. I to tyle na dzisiaj. Ja z Wami powoli będę się żegnał. Pamiętajcie, że temat kosztów jest bardzo szeroki i tutaj naprawdę poruszyliśmy w tym odcinku tylko jego urywek, skrawek. A jeśli chcecie, żebym przygotował taki audyt kosztów dla Was, to możecie odezwać się na maila, który widzicie na ekranie. Sprawdzimy sobie, czy to ma sens w ogóle u Was, no bo jeśli wydajecie pięćset złotych, na przykład płacicie taką fakturę do Allegro, no to prawdopodobnie ta usługa nie będzie się Wam opłacać. Więc yy, sprawdzimy sobie po prostu, czy, czy jest rzeczywiście co zaoszczędzić. Jeśli uznam po wstępnej analizie, że jest co zaoszczędzić i rzeczywiście może to mieć sens w Waszym przypadku, to zdecyduję się wystawić Wam fakturę w wysokości tysiąc sześćset złotych, a jeśli okaże się, że właśnie oszczędności, które znajdę, nie przekroczą cztery tysiące osiemset, osiemset złotych, czyli trzy, trzykrotności tej faktury, zwrócę Wam pieniądze. Także myślę, że zagranie całkiem takie fair play, więc jeśli chcecie, zapraszam. Tymczasem jeszcze raz Wam dziękuję, zachęcam do łapkowania i obejrzenia kolejnych treści.